Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku z tej właśnie serii. To jest seria jak na razie pierwsza na kanale. Sorki, ale zapomniałem, jak się nazywa. Przedwczoraj nagrywałem odcinek i zapomniałem już. Skleroza nie boli, tylko przeszkadza. Wiecie, o co chodzi. Dzisiaj mamy nie wiem który dzień. Nie mam czasu, zaraz przyjdę. Ależ to jest. No i w dzisiejszym odcinku napiszcie hashtag znajdźki, to wam przypnę serduszko, bo dzisiaj szukamy znajdziek i co nam pewnie zajmie cały odcinek i to będzie trochę dłużej. Trochę dłuższy odcinek znaczy dzisiaj będzie. Bierzemy sobie naszego pick-upa. No. Okej. No kurde. Widzicie? Nie rozumiem. No. Dobra. Lecimy do pierwszego miejsca. Po znajdźkę pierwszą. Tutaj są chyba konsole do gier, z tego co pamiętam. Bo ja na tej mapie też grałem już. Oj, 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 oj. Nie. Nie wyrobiłem się. O, bus tylko śmignął koło mnie. Trochę słabo będzie się pick-upem latało. Chyba. Ale lepsze to niż ciągnikiem. Ło! W ogóle jak tu kręte drogi są. Dobra. A w ogóle piszcie komentarze, z chęcią będę czytał. Bo dawno jakiegoś komentarza nie dostałem. No trochę, trochę mnie wkurza to sterowanie tutaj. Ale już jesteśmy bardzo blisko miejsca tego, gdzie jest ta pierwsza znajdźka. Bo ja już widzę tutaj na tej minimapie w lewym dolnym rogu, gdzie jest ta znajdźka i zaraz do niej lecimy. Ogólnie pod odcinkiem też macie tam w opisie link do Tipply, żebyście mi że możecie mi wysłać donejcika. Nie pogardzę, wesprzyjcie kanał, jak chcecie, bo zbieramy na nowego peceta dla mnie i żebyście mieli właśnie lepszą jakość audio i wideo i wszystko. No i ja, żebym miał uśmiech na mordzie, a nie, a nie smutek, więc wiecie.
Mm, z tego co pamiętam, to był drugi krzaczek. Tam, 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 tu widzę. Patrzcie. Mm, czekajcie, jak się kucało? Shift? Control. Patrzcie, taka o, o, taka o, taka ogiarka. Jeszcze dziewiętnaście sztuk. pięćdziesiąt tysięcy dostaliśmy. U, będą zakupy w następnym odcinku. Będą zakupy, jak nie wiem. Mm, dobra. Teraz. Okej, widzowie. Jestem już blisko miejsca kolejnego, gdzie jest kolejna znajdźka. Tutaj już na piechotę przyjdę, bo to jest dość kręta uliczka i bym pewnie spadł kilka razy samochodem. Bo już jak tutaj dojeżdżałem, to raz już e, samochód musiałem resetować pod sklep, bo się wywaliłem. <laughs> Więc wiecie. E, tutaj w Trybuszu, czyli to jest po prostu katapulta, mamy kolejną taką znajdźkę. Patrzcie, jaka piękna. Mm-hmm. Dobra. I bierzemy jeszcze osiemnaście znajdziek. Już mamy sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. O kurde no. Mm, dobra. Widzimy się przy kolejnej znajdźce. Okej, widzowie. Mm, tutaj też muszę już yy, na piechtaka dojść. Tędy wskoczę, nie wskoczę. Mm, tędy może jakoś. Okej, okej. O, mamy gołębnik. Bo ja to w ogóle oglądam też z tego poradnika z YouTube'a. I wam tutaj przychodzę i pokazuję. Tu mamy kolejną znajdźkę. Cyk, siedemnaście. Jeszcze nam pozostało. Także lecimy do samochodu. O. I zaraz się, e, zaraz się słyszymy. Dobra widzowie, jesteśmy koło miejsca, gdzie jest kolejna znajdźka. No jest chyba pod tam, za tamtą łapką jakoś. Tu, gdzieś, gdzieś, tu. Tu, czy to ta ławka? Za którąś ławką. A, to tam troszkę dalej. Tamta ławka ostatnia. Kurde, trochę mi ścina. O, tu. Tak wygląda o ta. Trochę o. Jeszcze szesnaście. Więc lecę po samochód. I lecę szukać kolejnych znajdziek. Widzimy się przy kolejnej. Ok, widzowie, jestem koło miejsca, gdzie jest kolejna znajdźka. Więc sobie lecę, lecę tu. Kurde, będę musiał tutaj coś poogarniać, żeby mi to tak się nie ścinało. No teraz tak, tu.
I tam. Dobra, na kontrolu. Mylą mi się te przyciski, bo przed chwilą live'a robiłem i, i w Minecrafcie jest na odwrót. No! <clears throat> Trochę, trochę mnie szlak trafia na to. No. Już kurde, no, o dobra. Żyję, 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 żyję. Pyk, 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 dobra, mamy to. A i tu jest kolejna znajdźka. Bierzemy ją. Jeszcze piętnaście. Już mamy trzysta czterdzieści dziewięć koła. Wow. Pyk, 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 skacz, skacz, skacz. E, dobra. Widzimy się przy kolejnej znajdźce. Dobra widzowie, właśnie lecę po kolejną znajdźkę. To będzie już która szósta znajdźka. Między dwoma gumowymi łódkami jest. Tak ono, ona wygląda. Bierzemy ją. Czemu? Jest! trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. To jeszcze nam zostało czternaście chyba znajdziek. Mam nadzieję, że wam się w ogóle ten film spodoba. Taki trochę chaotyczny. W ogóle moje wszystkie filmy są takie na spontanie nagrywane i wszystko. No ale wiecie jak to jest, nie? No dobra. Widzimy się przy kolejnej znajdźce. Okej widzowie, jestem przy kolejnej znajdźce. Ona jest gdzie? Tutaj. Muszę skoczyć po tym samochodzie. Jakoś tam. Muszę się tam jakoś wdrapać. O. Ciężko. Pamiętam jak na, ta, na tamtym moim save'ie to za pierwszym razem mi się udało wskoczyć, ale tutaj jak widać to nie chce mi się. Nie chce mi się to udać. O. Tu muszę. No kurde. O nie, spadłem. O, w ogóle właśnie już to mówiłem, ale mam nadzieję, że, mi się, że wam się ten mój filmik spodoba. Bo jak Nice oglądał wczoraj, no on dzisiaj oglądał dwa razy ten mój, ten mój film, bo stwierdził, że to jest igła po prostu. Tak mu się spodobał ten mój wczorajszy film, więc wiesz, wiecie, wiecie. Tak wygląda kolejna konsola. Jeszcze nam trzynaście sztuk zostało, tędy niestety nie wyjdę. Muszę zejść tak. Mm, dobra. I widzimy się przy kolejnej znajdźce. Okej widzowie, właśnie lecę po teraz ósmą znajdźkę, o tutaj już widać ją. Tutaj już widać czarna z żółtym paseczkiem.
No. To jest dwunasta. Teraz nie będę w ogóle odcinka pauzował, bo teraz tam na górze. Bo tutaj jest trzy obok siebie znajdźki. O, to teraz lecę tam na górę. Muszę jakoś się dostać, a to tamtędy wejściem. Tu. Tak. Na samą górę i w lewo. Tak, nie tu. Nie tu, nie tu, nie tu. Kurde, jakby mi się to tak nie ścinało, to by szybciej poszło. A czego dzisiaj nie zdążę na odcinku, to już sobie poza odcinkami dokończę zbieranie tych znajdziek, żeby to mieć z głowy. A w następnym odcinku będzie już, no, budowa. Dobra, mamy kolejną. Nie, nie spojrzałem, ile jeszcze mi zostało. Ktoś coś napisał, zaraz to sprawdzę. Dobra, to teraz tak, muszę zeskoczyć i tam, te, tam muszę lecieć, dobra. To teraz tu, to nie, tu. I kolejna znajdźka. Jeszcze dziesięć sztuk. E, Okej, to widzimy się przy następnych znajdźkach. Okej, mamy kolejną znajdźkę, to będzie jedenasta. Zrujnowana brama, tutaj chyba na samej górze. Dobra. Dobra. Żeby nie spaść. O, i jest. O, tam mój pick-up pięknie zaparkowany. Dobra, mamy jeszcze dziewięć sztuk. dziewięć sztuk i ma, i będziemy mieli wszystkie. Chyba się wyrobię na odcinku nawet. Dobra, widzimy się przy kolejnej. Okej, właśnie jestem przy... W mie-, na parkingu przy sklepie. Przy kolejnym miejscu. O właśnie. Patrzcie, jak skamuflowana. Oto kółeczkiem najeżdżam. osiem sztuk jeszcze. E, więc byliśmy tak. Byliśmy tu po jedną, potem była tu, tu, tu. Mm, tutaj trzy w tym miejscu. Tutaj jeszcze jedna. A jeszcze tu, w lesie i teraz tu. Teraz chyba, nie, teraz chyba będzie tutaj, potem gdzieś tutaj, tu i nie pamiętam gdzie jeszcze. Więc widzimy się przy następnych. Okej, tutaj widziałem teraz na filmiku, że jeszcze tu za drzewem tu. Tu jest kolejna i jeszcze siedem tylko.
I gituwa. Lecimy po kolejne. Okej, widzowie, jesteśmy teraz tutaj przy wieży astronomicznej, czy jak to tam się nazywa. Ale musimy zejść tu. I tu gdzieś za domkiem tym. Tu. Jeszcze sześć. Już niedużo. I będziemy mieli milion na koncie. Ależ jutro się pobawię w zakupy. Dobra, żeby dalej nie przedłużać, lecę po kolejnych sześć. Okej, widzowie, mamy tutaj kolejną. Ona będzie tutaj na tym murku. To już widzę. O. I ta wygląda tak. Jeszcze pięć. Pięć ostatnich znajdziek i mamy milion na koncie. Widzimy się przy następnej. Okej, jesteśmy przy kolejnym miejscu. Muszę tędy zeskoczyć i tu. I iść tam do samego końca, do samego końca. Tu i tu wyrzucono. A ta wygląda tak. O, pięknie. Cztery jeszcze. Okej. Mm, to teraz będzie, nie mam pojęcia gdzie. Dobra, widzimy się przy następnym, żeby nie przedłużać. Okej, widzowie, jestem już przy kolejnej znajdźce. Czyli o, to jest trzecia, trzy zostały, to to jest siedemnasta. To tu, o, właśnie koło tego. O, tutaj pick-upem sobie podjechałem po polach. E, no, to jeszcze trzy nas czekają. Widzimy się przy kolejnych. Okej, jestem przy kolejnej. To już będzie osiemnasta. E, ten gościu mówi, że tędy. Dwa, muszę tędy pójść sobie. A zeskoczyć i obejść tu. Już tak? O, mam. No, jeszcze dwie sztuki. E, dobra, z, z racji, że to jest piętnasta minuta odcinka, no to... A jeszcze coś będę musiał sobie poogarniać. E, także wyciszam tutaj ten filmik. I szukam, zaraz tutaj szukam kolejnej. To była osiemnasta, a teraz tutaj jest. Dobra, kojarzę. Kojarzę miejsce. Zaraz tutaj niedaleczko, to teraz to już w zasadzie chyba nawet bez y, pauzowania będziemy lecieć. Tylko tu będę miał o, kawałek do przejścia. No, bo muszę polecieć tam i tutaj. Chociaż w sumie ja spróbuję podjechać jak najbliżej.
O, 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 o. Nie rozpędzać się tutaj zbyt szybko. To była chyba z tego, co pamiętam, koło brzozy jakiś. Dobra, nie pcham się tam dalej, szybciej będzie z, z buta. O... Koło brzuski chyba jakiś gdzieś, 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 gdzieś. Tutaj na samym końcu. O nie, to jest... To jest ta lipa. Nie, nie lipa. Jak ona? Yy... Wierzba. O, przypomniało mi się. I to jest osta- przedostatnia. Gdzie jest ten mój samochód? Okej, samochód jest. Gdzie jest ostatnia znajdźka? Gadaj, typie. A tu pole czterdzieści siedem i tam w lesie. A to muszę znaleźć na mapie pole czterdzieści siedem. O, save. Standard. Ale tu chyba będę miał kawałek drogi, to tutaj wam zrobię raczej pauzę. Yy, bo tutaj w tym lesie gdzieś tu, tu, tu będzie najwięcej szukania. Yy, także tego ten. Lecę sobie i wyjadę. Chociaż w sumie jest siedemnasta minuta odcinka, no to może się wy, wyrobię, ale nie, nie w stu procentach. Ale dobra, zobaczycie trochę szybkiej jazdy. I na skróty po polach sąsiadów. Wrum. Kurde, no. Schowane było to drzewo. Chciałem sobie tak idealnie przemknąć pomiędzy drzewkami. A dobra, pole czterdzieści siedem. Znaleźć lukę między drzewami i wyskoczyć, dobra. Luka między drzewami i skok. Oj, gleba. A nie, żyję. Jedź. To gdzieś o w tamtym lesie. No, to było chyba na jakimś kamieniu. Z tego, co ten gościu mówił. A chyba widzę kamień nawet. Dobra, dobra, dobra. Stój, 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 stój. Ej, gdzie lecisz, no? No stój, co ty żyjesz własnym życiem? No gdzie lecisz, no? No i będę musiał cię resetować. A nie, dobra, dojadę do domu. Mm, N, D, E, K, fucker, widzę kamień chyba. O, sana. Jest kamień. Dobra, i na kamieniu ostatnia znajdźka je, jest tu. Jest, oto jest przepiękna ostatnia znajdźka.
I pyk, gratulacje, udało ci się znaleźć wszystkie kasety. Znajdźki, jest, mamy milion dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset jeden. Uff, ale nam to wyszło pięknie po prostu. Mm, To jadę jeszcze trochę, wrócę sobie samochodem na chatę. I zaraz odcineczek kończymy. Mogłem zrobić w zasadzie przy znajdźce jakąś fotkę. No nie, o, o, o. Okej. W dzisiejszym filmie to by było na tyle. E, Jutro będziemy kupywać wszystko za kasę tą i widzimy się w następnych produkcjach u mnie na kanale. I wpadajcie jutro na live'a, bo jutro, znaczy dzisiaj, bo wy to w Sylwestra dostaniecie. Ja to nagrywam dzień wcześniej, czyli w czwartek. Dzisiaj jest Sylwester. To się równa bardzo długi live i Minecraft, i farming, więc najfajniej byłoby, jakby przyszło jak najwięcej osób. Mam nadzieję, że w ogóle dostanę jakiegoś pierwszego donajcika, ależ bym bardzo chciał. I w ogóle widzimy się jutro na live'ie i na następnych odcinkach. Cześć!